Jesteśmy po meczu z Polonią Pasłęk. Niestety przegrywamy to ważne spotkanie 1-0. Początek spotkania, myślę, że obiektywnie patrząc, na pewno na korzyść gdzieś drużyny z Pasłęka. Druga część pierwszej połowy już troszkę lepsza w naszym wykonaniu. Przenieśliśmy grę pod bramkę przeciwnika. To też między innymi miało wpływ na to, że zawodnik gospodarzy otrzymał pod koniec pierwszej połowy czerwoną kartkę. W przerwie powiedzieliśmy sobie, żeby być odpowiedzialnym, żeby być cierpliwym w tych naszych działaniach na boisku. Jeśli chodzi o drugą połowę, niestety nie ustrzegliśmy się błędu. Gdzieś drużyna z Pasłęka to wykorzystała. Około 83 minuty gdzieś strzeliła na 1-0. Warto dodać, że przed tym golem strzelonym przez gospodarzy my mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacji gdzieś po dośrodkowaniach z bocznych sektorów i Karol Styś miał bardzo dobrą piłkę, żeby wyprowadzić nas na prowadzenie. Do tego miał Michał Gajewski też bardzo dobrą piłkę, żeby otworzyć wynik spotkania na naszą korzyść. Nie udało się. Chwilę potem drużyna z Pasłęka gdzieś tutaj przeniosła grę pod nasze pole karne. Tak jak powiedziałem, nie ustrzegliśmy się błędu i straciliśmy gola na 1-0. Takim wynikiem się też to skończyło. Ja ze swojej strony chciałbym oczywiście tutaj przeprosić wszystkich kibiców, którzy osobiście bądź wstawili się na stadion, bądź oglądali ten mecz przed telewizorami, przed komputerami, przed telefonami. Nie zagraliśmy tak, jak sobie zakładaliśmy. Jechaliśmy tym tylko w jednym celu, żeby zdobyć 3 punkty. Nie udało się, zostały nam 3 kolejki do końca i będziemy robić wszystko, żeby w tych 3 kolejkach zdobyć 9 punktów, a do czego nas to doprowadzi, zobaczymy na koniec sezonu. Jeszcze raz przepraszam i liczę na to, że kibice w tych ostatnich meczach sezonu wesprą nas tak jak w każdym meczu do tej pory. Dziękuję.
Zabrakło nam zdecydowanie dzisiaj kreatywności w ofensywie. Nie potrafiliśmy stworzyć sobie klarownych sytuacji do strzelenia gola i myślę, że to zaważyło na tym, że nie wygraliśmy tego meczu. Ciężko mi się doszukiwać pozytywów w tym, że drużyna z Pasłęka dostała czerwoną kartkę. To bym zostawił gdzieś tam, to są inne kwestie. Tak jak mówię, no trzeba im oddać to, że byli zdeterminowani, z wielką determinacją zagrali. My nie mieliśmy dzisiaj pomysłu na akcje ofensywne i musimy uderzyć się w pierś, musimy teraz wygrać koniecznie te trzy mecze i patrzeć też dookoła siebie, co będzie się działo, jakie będą rezultaty właśnie dwóch drużyn, które bezpośrednio z nami wciąż rywalizują o awans. Na pewno nie zwieszamy głów, na pewno obiecujemy, że będziemy grali do końca o awans do czwartej ligi.